Monitor 3D wcale nie musi służyć wyłącznie jako ekran do wyświetlania treści w trójwymiarze. Poza tą funkcją w przypadku nowego sprzętu od AOC dostajemy też sporo innych intrygujących opcji. Jakich? O tym już za chwilę. Obudowa monitora to coś, co przykuwa największą uwagę. AOC postarało się o design z zupełnie innej bajki. W tym progu cenowym znalezienie ładniejszego monitora jest po prostu niemożliwe. Minimalistyczna konstrukcja wykorzystuje imitujący szczotkowane aluminium plastik. Nawet mimo braku metalu mamy do czynienia z dobrą jakością wykonania. Minusem jest natomiast niestabilna, chybotliwa nóżka, która nie umożliwia też żadnej regulacji wysokości. Jedyną opcją jest zdjęcie monitora i postawienie go samodzielnie. To też jest dość ciekawe i unikalne rozwiązanie. Sama podstawa umożliwia nam natomiast jedynie skromną regulację nachylenia. Spośród dostępnych portów dostajemy gniazdo zasilania, gniazdo VGA, złącze słuchawkowe i wejście audio. Po drugiej stronie umieszczono z kolei dwa gniazda HDMI umożliwiające m.in. podłączenie komputera i konsoli jednocześnie. Zabrakło niestety wejścia DVI-D czy DisplayPort. AOC zadbało natomiast o wygodne, dotykowe menu ekranowe, które obsługujemy przez przyciski umiejscowione na skraju obudowy. Sam ekran bazuje na technologii IPS, przy czym mamy do czynienia z dość dobrym czasem reakcji równym 5 milisekundom. Inna rzecz to oczywiście świetne odwzorowanie barw i szerokie kąty widzenia, jakie zapewnia ta technologia. 27-calowa przekątna gwarantuje optymalne wrażenia. Niektórym rozdzielczość Full HD może się przy takich wymiarach wydać zbyt niska, jednak utrzymywanie odpowiedniej odległości rozwiązuje tę kwestię w zupełności. Nie zapominajmy też o użytecznym trybie 3D, gdzie dostajemy możliwość konwersji dwuwymiarowych materiałów, tryb 3D Side by Side i 3D Top Bottom. Użytkownik musi tylko wskazać najbardziej odpowiednią funkcję dla danego filmu i założyć okulary. Nowe AOC jest bardzo ciekawym, nowoczesnym i dobrze wykonanym sprzętem. Niedostatki w ergonomii i ilości portów w pełni rekompensuje duży panel IPS i świetny design, którego w tej cenie próżno szukać u konkurencji.